Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Witamy, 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 witamy. Bardzo nam miło. Pani ordynator, zapraszamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Proszę prowadzić do dzieci.
Do dzieci.
Dzieci mamy niestety bardzo chore, więc nie możemy wprowadzić, ani dzieci wyprowadzić, ani Mikołajów tam wprowadzić.
No.
Chociaż może można wejść na salę, co?
No znaczy, jeżeli ktoś ma małe dzieci w domu, to nie wiem, to nie bardzo, bo
Kto ma małe dzieci?
No ja mam małe.
To nie wejdzie.
to lepiej nie.
Ja sam jestem małym dzieckiem.
No bo to takie zakaźne dosyć jest.
No to zapraszamy.
A na świetlicy może. I tych dzieci, które będą, oby jak najmniej, ale
Oby jak najmniej.
Jak najmniej, dokładnie.
bardzo jesteśmy naprawdę wzruszeni, bardzo dziękujemy za taką inicjatywę. No serce do serca, jak to się mówi. Dziękujemy bardzo.
No, zawsze cieszy, że można pomóc, tym bardziej.
Tak jest.
Dużo nas to nie kosztowało, wręcz przeciwnie, no. Także dwie strony jakby korzystają.
Naprawdę jesteśmy wzruszeni, bardzo panom dziękujemy, naprawdę bardzo.
Ale bardzo się cieszymy.
No ale to nie ma za co w ogóle dziękować. Dziękuję. Pani prezes, tak, stoi na czele naszego statku, pani stoi, tak, pani prezes.
A no to będzie porządek. To będzie porządek.
Tak jest, jest porządek.
Naprawdę cieszymy się i dziękujemy, że oprócz tej waszej zasadniczej działalności, czy tego funkcjonowania podstawowego, pamiętacie w takich momentach o tych, którzy rzeczywiście takiej pomocy i radości potrzebują i tej radości na pewno dzieciaki będą miały. A będziemy przypominać, tak, że to Mikołaje z Bielskiego Tura zadały sobie tyle trudu i przywiozły.
Tak, tak, no. Tyle trudu, tak.
Mi się Do Betlejem pasterze grają skocznie dzieciąteczku na lirze.
Jeżeli
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Jeszcze trochę, to byśmy chórek stworzyli.
No.
Bardzo dobrze.